Pytanie brzmi: chleb nie spełnia moich oczekiwań, co teraz? No więc y, zazwyczaj my kupujemy produkt, a nie nasze wyobrażenie o produkcie. To, co robimy, jest tak trudne i smaki są czasem tak dziwne, że dla osób nowych może to być nieakceptowalne. I ja to rozumiem. Wtedy, jeśli rozpoczynamy, warto kupić mało, żeby zobaczyć, czy to jest coś, co ja akceptuję. Ale jeśli nie spełnię oczekiwań, bo coś zrobiłem źle, bo jest zakalec mocny, bo, bo coś popsułem, to oczywiście czujcie się bezpiecznie, bo możecie od razu zrobić zdjęcie, wysłać do mnie. Ja na pewno uznam, że to jest reklamacja zasadna i natychmiast odeślemy pieniądze, albo zanotujemy to i przy następnej dostawie damy produkt pełnowartościowy, taki, żeby spełniał oczekiwania. Dlatego proszę, czujcie się bezpiecznie, od nikogo nie wyłudzę żadnych pieniędzy, ale z radością oddam to, co niesłusznie zabrałem, albo następnym razem oddam pełnowartościowy chlebek. Nie martwcie się, proszę. Zapraszam.